Serial Skazane skupia się przede wszystkim na wątku kobiet, na właśnie żonach, matkach, kochankach, które mają, łączy je jedno, mają kogoś bliskiego w więzieniu. Są z kompletnie różnych środowisk społecznych, ale to właśnie jest, tu właśnie się łączą, że odwiedzają kogoś co tydzień w więzieniu.
Co jest najciekawsze w tym projekcie, jak pani powiedziała? Scenariusz. Scenariusz, który nie zdarza się tak często w telewizji polskiej. No wiadomo, że napisali Brytyjczycy i świetna, świetna pisarka brytyjska. I mówiąc o scenariuszu, myślę o postaciach, które zostały naszkicowane w taki, a nie inny sposób. Tu trzeba było wejść głęboko w te postacie, przeżyć je bardzo, przetransponować przez siebie i pokazać prawdziwe emocje. Tutaj nic nie było na 10%, nawet na 50%, tu trzeba było 100% pokazać to, co się dzieje. Inaczej nie byłoby skazanych.
Nowum tego serialu jest właśnie to, że skupia się przede wszystkim na wątku kobiecym. To się bardzo rzadko zdarza w ogóle w kinematografii, w serialach. Zazwyczaj my jesteśmy uprzywilejowani, my mężczyźni, więcej nas jest w kinie, więcej nas jest w telewizji, a tutaj 78, no może nie 80, ale 70% na pewno zajmują kobiety, ich życie. I to jest, moim zdaniem, to jest cudowne i powinno być tego więcej. To jest bardzo interesujące i bardzo wciągające, mam wrażenie.
Co to?
Co?
Ja mam nadzieję, że ten serial przyciągnie dużą publiczność, ponieważ to nie jest oczywisty serial. Takiego serialu moim zdaniem, jestem pewna, nie było. Nie było w polskiej telewizji tych nowych, nowożytnych czasów. I jestem tutaj pełna szacunku dla telewizji Polsat, że zdecydowała się zakupić taki projekt i pokazać. To jest 13 zamkniętych odcinków. Każdy odcinek jest jakby małą fabułą.
Zarówno realizacja, myślę, że i aktorstwo, muzyka i wszystko, co się z tym łączy. Montaż jest fantastyczny, nie ma rozległych scen, nie ma przegadanych scen, dużo się dzieje, niewiele się mówi. To jest coś innego, to jest nowa jakość w polskim myśleniu o serialach. I mam nadzieję, że też tak to widzowie odniosą, zrozumieją, że się przyzwyczają do tego i będą bardziej wymagający od tych, którzy produkują polskie seriale.
Skazane jesienią w Polsacie.